Siema, tutaj Bober i to jest pierwszy odcinek z Counter Strike'a na moim kanale, jest ze mną Domir.
Siema.
No i na, głównie w tej serii będziemy nagrywać, no tylko w sumie będziemy nagrywać tryb skrzydłowy. Dobra, nie przedłużam i widzimy się już w grze. Dobra, jesteśmy już w grze, oczywiście jest jeszcze rozgrzewka. Ale to tam, to raczej krótko będzie trwała ta rozgrzewka. Ogólnie możecie pisać w komentarzach, czy chcecie tą serię, czy wam się pod-, będzie podobała ta seria wam. Jak się wam spodoba, to oczywiście ona będzie długo trwać. Bardzo długo. No ale...
Bardzo, bardzo.
Ogólnie mam wrażenie, że ta seria będzie mega fajną serią. A więc oby wam się spodobała. No a jak wam się nie spodoba, to i tak trudno.
To będzie słabo. Shit, ammo mi się skończyło. Dobra, wezmę sobie kałaszka, bo lubię kałacha.
Ogólnie możecie też pisać, e, czy lubicie, czy, czy chcecie, żebym tak co ile dni wrzucał odcinki, też możecie pisać. Bo dla mnie to jest dosyć nie problem wrzucać odcinki na przykład trzy w tygodniu. Ale czasami też, tylko czasami trochę czasu nie mam i taki może być problem, ale dałoby radę.
No dla mnie już większe.
Dobra, teraz musimy się skupić, bo...
Ze Bambi... Bambiczkier dwa razy mnie zabiły.
Dobra, teraz się skupmy. Dobra, masz bombę. Ja idę tą, to sam taktyką ja lecę.
Dobra.
Wiesz, wiesz.
Tak jak w znaczek tych, tak? Dobra, lecimy. Ja lecę tamtędy.
Tylko jak, czy oni grają tę taktykę, której nienawidzę?
Dobra, już tam.
Nie, okej.
Oby nie lecieli.
Nie, nie widzę ich jeszcze.
Dobra, nie lecę. Sprawdź tego.
Nie widzę. O, jest na podwórku.
Gdzie?
Leży.
A, i zabił mnie, ale dostał mało, bo w ciało dostał.
A gdzie jest? Gdzie był? Gdzie był? Gdzie był? Gdzie był?
E, wchodził przez drzwi do domku. Wchodził przez drzwi do domku.
Mówisz?
No.
Oj.
Przypał. Dobra.
Dostałem taką bombę.
Pamiętaj, że to jest ważny mecz, bo od tego zależy, jaką rangę dostaniemy.
Wiem.
Albo będzie dobrze, albo będzie źle.
Dobra, kupuję P M A, Maka.
Biorę... Ja mam smoka. Ja mam... Ja smoka wziąłem i digla. Bo mam bombę. Obydwoje górą.
Ała, flesze dostałem. No.
Właśnie ja się skampiłem. Dobra. In, in, e, od boku poszedł.
Taras, Taras, zraszował. Zabij go, proszę. Oj, to jest G G.
Aj, dobra, bez szans byłam.
Nie wiedziałem, że... Bo oni teraz mieli taktykę taką, że nas zraszowali.
Dobra.
Ja pójdę na daleko, w sensie obkrążę ich, bo oni... Wiem, jak zagrają raczej.
Jakiś karabin, nie, dobra, biorę digla i granaty.
Ale jest strasznie źle, bo oni mają hajs.
Przynajmniej jeden, bo...
Nie, dobra. Nie, dobra, zagrajmy na daleko, rz- rzućmy e, flesze. Uważaj, flash.
Przy ten flash prawie umarłem, ale trudno, na blisko był.
Gdzie?
O, drugi, na blisko! Traktor!
Gdzie? A, dobra, trafię.
Leży. Maka miał cwaniak.
Zobacz, co miał, zobacz, co miał.
Maka.
M P dziewięć miał.
Ale nice, bo...
Mogę... Nie, jeszcze nie kupujemy kałacha.
Nie, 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 co ty, mnie nie stać.
I mnie stać.
A.
Chcesz M P dziewięć?
Nie, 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 nie. Ja z T Z-ki zabiłem dwóch.
Uwaga, flash. Flasha rzuciłem, oni też.
Czyli grałem jak grali wcześniej chyba. Awka ma. A jednak nie! Udawał. Czemu ja z... Tak, tak... Uważaj, plantuję, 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 plantuję. Serio to nie słyszałeś?
Nie, nie usłyszałam.
Kurde.
Sorry, ale dy, y, gdyby nie miał D F-a, to bym go zabił. Kałaszka?
Mam.
Masz.
No nie możemy tak przegrywać. Czy, tylko najgorsze jest to...
Dobra, nie, nie, y, flash, flash, uważaj.
Najgorsze jest to, że u nich tylko jeden fraguje, w sensie...
Rzuciłem flasha.
To jest dobrze, ale...
Nie, bo jeden...
Szopa.
Daszek dostał. Ten, w co fraguje.
No właśnie. Gdzie?
Dostał, ten, ten lepszy od nich dostał.
Ale gdzie jest?
Masz tu M cztery jeden S.
A nie chcę, nie chcę.
Drugi nie wiadomo. Rzucili smoki byle.
A, dobra. On będzie kampił na stówę. O! Na daleko. Dobrze! Serio dobrze.
No dobrze. Masz jakąś fajną memkę.
Ogólnie... Kurde.
Nie, dobra, jest okej, jest okej.
Ogólnie też jestem ciekaw, jak się wam widzowie podoba ta seria z Minecrafta moja z Hardcora i z Arka. Bo... Nie wiem, czy wiecie, ale tą seria z Arka...
Flasha.
Nie wiem, ile jeszcze potrwa, ale nie będzie taka długa. Chyba.
Mo-, może będzie, pewnie krótsza będzie.
To zależy tylko od was, czy, czy ją chcecie, czy nie.
E! Teraz, teraz. Nie! Nie full auto, nie full auto. Podsadził go.
No podsadził.
No, dobra, mamy ekonom-, masz ekonomię, tak?
Jedyna... No mam, kupuję P dziewięćdziesiąt i idę na blisko. Ty idziesz na daleko.
Dobra, bo ja kałaszkę wziąłem. To jest pierwszy.
Dobra, em, zagram tak.
Ej, flash, flash.
Jeden na blisko, jeden na blisko.
E, poszedł, poszedł, poszedł. Jeden na daleko.
Wiem, wiem.
Leży.
Gdzie jest? Nie widziałem go na daleko.
Gdzieś dru... Leży. To była ważna runda.
A ty go zabiłeś.
No, mam kałaszka, mam kałaszka.
Wiem. Teraz, teraz jest, teraz jest ważna runda.
Musimy ją wygrać. Pójdę na... na blisko.
Kupić ci coś?
Nie, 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 mam kałacha. Ja mam fulla.
Dobra. Ja też mam fulla. Nawet te digla wziąłem, bo nie miałem na co wydać kasy.
A to tak jak ja.
Flash.
Leży.
Flash. Uważaj.
Proszę, zabij go.
Za samochodem.
Leży.
A kto zabił w ogóle?
Dobra. Ty, ty, ty.
Ja, ja.
A ta runda była mega ważna. Bo dzięki temu teraz mamy remis. Kurde, na, na początku nas łoili, tak, a teraz jest remis?
No.
No, odgoniliśmy.
No, no. Bo tamten jeden ma zero fragów w ogóle.
Dobra, to jest ważna runda, bo ona nam da hajs.
Pod, podsadzi, podsadzisz? Podsadzisz?
Tak, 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 tak. U niego tylko jeden chłop zabija.
To jest ważna runda.
Ten drugi jakoś nie wiem.
Ten drugi w ogóle ani razu nikogo nie zabił. Nawet asysty nie miał. Od razu, leć podsadzaj. Dawaj. Uważaj.
Oni są już gdzieś na blisko. Tak.
Na plec.
Zabij, proszę, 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 pomóż. Nie!
Gdzie, gdzie?
No tu był. Ty serio nie widziałeś go?
Ja! Heada mi walnął, nie widziałem. Heada mi od razu walnął, sorry.
To przez to umarłem. Bo ty strzelałeś do jednego i drugi mi plecy zrobił.
Dobra, mam digla.
Oho, jego ten, ten drugi właśnie zaczął fragować.
No dobra. Ej, co zrobił? Jakim cudem on ma dwa M V P tamten typek? Uważaj.
Eee, o kurde, tutaj na tarasie będzie. Od razu mi wolną bułę z kałacha. O, kurde.
No bez szans.
Jest źle.
Dobra. Ty pójdziesz na blisko, spoko?
Dobra.
Git. Możesz... Ile masz... Nie, dobra. Jednak mu też... Wiesz co, ja biorę C Z-kę.
Kurde, kurde.
Ja biorę C Z-kę, bo tylko C Z-ka może mnie ocalić.
Dobra, dobra.
Musi...
A mnie może ocalić tylko to, że wejdę na górę. Dobra, jestem na górze. Widzicie chłop? Tak.
O, mam kałacha, mam kałacha. Mam tego z kałachem.
Tam jest chłop.
Na dachu chyba. Gdzie?
Leży.
Dobrze. Chcesz kałacha?
Mm, nie, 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 ty bądź. Ja pójdę na blisko.
Jesteś lepszy z kałacha.
Ale ja na blisko pójdę. Ty pójdź na daleko.
Dobra.
Dokupiłem sobie granaty, pójdę se na blisko.
Mogę ci dać kałacha.
Nie, bo ja pójdę na blisko, ja go stracę.
Okej.
Na blisko z kałachem niby dobrze, ale z P M A byś zabił gościu.
No, dostałem takiego.
Dobra, pójdę znowu tak samo jak byłem.
Na daleko.
Gdzie? Lecę.
Leć tam, zabij go.
Po ich stronie? Gdzie, gdzie?
Drewno tam. Musisz go zabić.
Dostał.
Leży.
Dostał. Mam S S G, ale biorę kałacha. To jest ważna runda.
No i teraz gdzie jest ostatni? To jest ten lepszy.
Za domkiem, za domkiem, za domkiem, ma kałacha.
To po kampie, bo ja mam P M A.
Albo go pe- speskuj go. Jak go zobaczysz, to go speskuj. Na sekundę wychylaj.
Słyszę go. On już jest na blisko.
Plantuję. Bober, nie full auto, nie full auto, nie.
dwadzieścia jeden, co ja zrobiłem? Jakie warzywo!
Mówiłem ci, mówiłem ci, nie, nie full autuj, nie full autuj.
Ja myślałem, że on będzie plantował.
Dobra, pójdę na daleko. Ja idę na daleko, pójdź na blisko, bo mam skauta.
Dobra.
Ale nie wyłóż się, bo od ciebie zależy ta runda, pamiętaj.
Bardziej mecz.
No. Ej.
Mam przypał, mam przypał. Dwóch na blisko z kałachem.
Dostał.
Umarłem.
Jeden ma tak...
To jest już G G plantu. O kurde.
Gdzie on był?
To tylko może być teraz remis.
Musimy to wygrać.
Ja idę na daleko.
Ja wziąłem Digla i Flasha.
Kurde, no nie.
Bober.
Widzowie. Ja nie chcę mieć silvera. To jest...
Ja też nie. Dostałem takiego flasha.
Pierwszy raz będę mieć silver. O nie, na daleko jeden. On, oni mają obaj kałachy, czego? Przypał będzie. Jak się umrzemy, bo oni mają ka... No.
O shit. No z kałacha na daleko z Diglem ciężko trochę. No, peskuj, peskuj, nie wychylaj.
Ała.
Ładnie, leć po kałacha, leć po kałacha.
O nie, ale mam... Ale mam...
Bombę sejfuj. Sej... Sejfuj, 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 sejfuj. Czekaj, czekaj, będzie musiał do ciebie przyjść, bo tu jest bomba.
Wiem, tylko jest problem, bo on ma kałacha i ja nie wiem, gdzie się wycofam. Go będzie mnie raszował. On już go nie ma tam. A, on był po lewo.
Jak? No i mamy chyba Silvera.
Rangi nie mam, nie wzięło, dobra.
Mm.
Widzowie, to widzimy się w następnym meczu.
Zaproszę cię.
Dobra, widzowie, jesteśmy już w drugim meczu.
Poradzimy sobie, chłopie. O!
O dobra, zaczynamy anty.
Dobra, podsa- podsadzę się, spoko.
Dobra. To biegnij pierwszy.
Od razu lecę.
Dobra, obyśmy wygrali ten mecz, bo chciałbym dostać jakiegoś golda chociaż. O nie, tak.
Biłeś?
Od razu już są. Dostał trzydzieści dwa. Ale nie wiem jakim cudem, bo heada. Plantuję, plantuję, plantuję.
Na spokojnie, on pójdzie na górę. Mówiłem. O nie!
Uciekaj. Jak? Dobra, Bober.
Bez szans byłem, ja nie miałem gdzie uciekać.
Problem.
Oni strasznie grają szybko.
Biorę co...
Oni strasznie grają na planta.
Shit, wziąłem przypadek.
Oni grają tak na planta. Oni...
Ja kamizelki nie kupiłem.
Oni plantują i uciekają się, się kampić.
Dobra, ja idę na daleko, spoko. Jeden. Właśnie tutaj. Drugi poszedł do, na chatkę.
Nie no, ammo! Czemu ammo mi się skończyło, widzowie?
Peskuj, nie, nie rób full auto, Bober.
No ja peskowałem! Ja peskowałem, tylko ammo mi się skończyło.
Ej. Ja, ja się właśnie się wkurzyłem. Właśnie się wkurzyłem.
Czemu mi się ammo w takim momencie kończy?
Chłopie, wyluzuj, leć tam. Leć tamtędy. Ja raszuję. Flash.
Oj, ten flash twój nietrafiony lekko.
Kolejny flash.
Oni są... E, na daleko, na daleko nie pikuj. S G. On ma ten karabin. Jest na gdzieś na...
My.
Nie, no dobra, może już nie na daleko.
Mam loła, ale kałaszka zabiłem. I mam bombę tutaj. A ty żyjesz?
Słyszysz go, na tarasie gdzieś jest chyba. Nie umarłem. Taras. Albo piwnica. Na spokojnie graj. Ty masz dziewiętnaście H P, on ma fulla. Dobrze! Świetnie.
I czemu nie mam mojej muzyczki? Weź kałacha?
Nie wiem.
Weź kałacha, weź kałacha.
Dobra. Dev.
Mm, dobra, ile masz kasy?
pięćdziesiąt.
Dobra, to ja biorę P M A, P dziewięćdziesiąt. Wbijam się w nich z P dziewięćdziesiąt.
Leży. Tylko boję się drugiego, że mi z pleców wyjdzie. Oj.
Mm, Domek ma dwadzieścia, dostał dwadzieścia pięć.
On nie plantuje, nie?
Plantuję. Bober. Ładnie. Dobra, widzowie, mamy remis.
Dobra, widzowie. Nie jest chyba tak źle. Chociaż widzicie, że jestem tragiczny w tą grę, ale...
Kurczę, mieliśmy... Dło... Czekaj. Bardzo dawno w sumie nie graliśmy skrzydłowego. Naprawdę dawno.
No. No ale widzowie, widzicie, że jestem trochę tragiczny w tą grę, lekko mówiąc.
No, ja też. Flash.
O nie, ja umrę. Przez tego flesza.
Czemu?
Prawie umarłem przez tego flesza. E, kamień, kam tu, tu, tu widzisz go, po, tu, no nie.
Sorry. Gdzie?
Jak ty go nie widziałeś?
Nie, nie wiem, nie wiem, sorry.
Przez...
Sorry, chłop.
Kurde, on miał loa.
Dobra, wkurzył mnie ten gościu. Robimy tak. Na...
Dobra, jeden na daleko.
Dobra, bior, bior, biorę umpa, biorę umpa.
Dobra, ale totalnie na luziku. Może wygramy.
Ale flasha dostałem.
On jest na daleko, tak? Nie. Gdzie oni są? Ana.
Ale mnie zabił. Ale dostał dużo.
Szyb.
Dostał. Ładnie.
Ale wysnajpieni.
Ale ich ładnie zabiłeś.
Oni szans nie mieli.
No dobrze, dobrze.
Dobra, kupię se digla. I tylko tyle, bo nie mam co.
Masz, jak, masz jakąś broń? Masz jakąś broń? A, dobra.
E, masz, masz, masz.
E, dobra, M... Co? A, dobra. To we... czekaj, bo ja zapomniałem kupić.
Ale ci kupiłem.
No, Zeusa.
Nie! M P siedem.
Nie. A, nie, bo nie potrzebowałem.
Oni zaplantowali.
Dwóje. Na chacie, na chacie jest.
Leży. Leży, leży.
Masz defuza?
Mam.
Masz. Dasz radę, tak?
Na luzie. Dobra, jest szansa, że wygramy może ten mecz, chociaż...
Weź kałaszka czy coś. A dobra, już.
Ja mam M-kę, kałaszków nie było.
Ej, kupić. Ile mam kasy? Mam trzy, trzy sześćset. Stać mnie na coś?
To jest ostatnia runda. Ej, kupię ci. M-kę ci kupię.
Famasa.
Masz.
Mam famasa.
Masz M-kę, masz M-kę, masz M-kę, to jest ostatnia runda.
Gdzie? Nie mam run, nie mam kasy już. Mam, wziąłem samą mamkę. Leć tak na średni.
Ale będzie za...
No.
Dostał heada. siedemdziesiąt dziewięć, kamień. Na tarasie zaraz będzie. Drugi ma... dwadzieścia H P, na... gdzieś tu.
Gdzie?
Tu!
Gdzie?
Chowaj się, chowaj się!
Ja? Przez ścianę Feda, widziałeś?
No bo... Ale on był pod tobą, on cię widział z dołu. Ty go nie mogłeś widzieć.
No sorry. Nie łamo, nie miałem też. Ej, G H napisał, wiesz co to znaczy, bo ja nie za bardzo.
No good have.
A. I tak go nie lubię. Idziemy go zrobić. Raszujemy od razu.
No ja to moją tam, moją taktyką.
Najgorsze to jest, co możemy zrobić. Ja też.
Najlepszy, bo to jest taka taktyka, że... Jest po headzie chyba.
Dostał.
Pilnuj mnie. E!
Kurde.
Weszedł przez ten, weszedł, weszedł przez ten. Tam. Tak, e, przez...
A gdzie?
E... Zabij go. Ładnie. Ładnie, Bober.
Ja nie wiedziałem, gdzie on jest.
Zaplantuj, bo kasę byś dostał.
A, to kurde.
Kasę byś dostał.
Zapomniałem, ale dobra. Ja na oszczędzam, biorę samego P M A.
Ja też biorę P M A i jednego flasha.
Dobra, masz bombę. Ja pójdę sobie tędy jak zawsze.
Flash, flash.
Na blisko leży.
Dobra, ja lecę tu. Chyba na daleko.
Nie wiem.
Zaplantuję, spoko.
Dobra, dobra, ale uważaj. Nie widzę ich.
Dostał. Ładnie. Dobrze jest, dobrze jest, chłopie. Dobrze jest.
Nie biorę w sumie nic, to jest lepsze.
Wygramy to może. Możliwe. Może to wygramy.
Dobra, widzowie, na razie musiałem być cicho, sorry, że tak cicho, ale skupiałem się lekko.
Wydałem ka- całą kasę. Na P dziewięćdziesiąt.
Dobra, dobra, dobra. To musimy wygrać, ta runda jest ważna, bo ta runda nam pomoże bardzo, bo będą mógł kupić kałacha chyba.
No.
A oni będą już w dupie, bo oni nie będą mieć hajsu, będą dłużni. Oni są po headzie chyba, jeden przynajmniej. Dobrze! On miał loła takiego, że on nie mógł żyć już.
O, czekaj.
Uważaj. Nice! On M-kę ma, bierz chyba. Dobrze słyszałem M-kę?
Mam cztery na cztery, no.
Dobra, kupuję kałacha.
Mogę kupić kałacha.
Ja kupuję.
Mogę kupić kałacha.
Nie, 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 oszczędzaj, oszczędzaj, oszczędzaj. Masz M-kę, jest dobrze.
No w sumie, bo jeśli przegramy tą rundę, to będziemy mieli przechlapane. M K jest spoko.
Ja idę na daleko, ty, ty na spokojnie na blisko pójdź.
Flash.
Dobrze. E, tylko gdzie jest... O, widzę, taras.
Jeden dostał. Jeden dead. Masz kałacha.
Dobra, we...
Proszę. Chciałeś go. Bił się na ten. Jak? Jak hita dostał?
trzydzieści pięć, nie dostał. Nienawidzę, jak goście kampią, bo ciężej ich jest jakoś.
Ma... Masz kasę?
Mam kasę, ale nie kupuję ko... Albo dobra. Idę na blisko z kałachem, lepiej będzie.
To jest ważne.
Kurde, bo straciliśmy hajs.
Jeden tam.
A oni zyskali. Oni sobie pewnie teraz pokupili M-ki.
Flash, uważaj.
Jakby nie kupili M- M-ki, to by byli trochę debilami.
Zabij jednego, proszę. Świetnie!
Tam jest drugi.
Gdzie?
Drugi jest tam. Patrz mu, tam, na lewo, na, bal na balkonie, na balkonie tutaj. Uważaj.
Nie no, nie ma go tu. W tym miejscu.
Gdybyś poszedł szybciej, to by był. Uważaj.
Jest! Co najmniej remis, co najmniej remis teraz.
Ładnie, ładnie. Ma, ile masz kasy?
Ej, dobra, ja teraz trzy trzysta.
Kup, ej, y, masz, ej, kupisz ma kałacha?
Kałacha ci kupię, a nie.
Kup mi kałacha.
Dobra.
To jest bardzo
Obyśmy to wygrali. Ja idę na blisko.
Ja na średnim zostaję.
Masz bombę. Bo ty z bombą lepiej jakoś.
Uważaj. Kolejny flash.
Leży, ale mam loła.
Na daleko, na daleko. Auga ma. Auga ma.
Aj. Leży, jest!
Jest.
Dobra, widzowie. I uwaga. Kurde, Silver dwa?
Ja też?
Dobra.
A nie, ja jeden.
Dobra, widzowie, mówi się, mówi się trudno.
Jak?
To było na tyle w tym odcinku.
Gramy dalej.
W nas, następnym odcinku wbijemy raczej większą rangę.
Dziwne trochę.
No i zobaczymy. Jeśli spodobała wam się, spodobała wam się seria, piszcie komentarze oczywiście, czy mam nagrywać więcej, czy nie. No i wiadomo, zostawcie suba, no i łapkę w górę. Dobra, i to na tyle. Siema.